Witam wszystkich. To znowu ja, Marcin Mencel, jakby mnie nie znali wszyscy. Mam nadzieję, że macie się dobrze, jesteście zdrowi. Przede wszystkim siedzicie w domach, tak, bo musimy podejść poważnie do sprawy w tym ciężkim okresie. No i słuchajcie, no i chciałbym Wam pokazać troszeczkę, jak ja sobie daję radę teraz w tej kwarantannie, tak. Widzicie, za mną jest sztanga. Nie wszyscy niestety mają taką możliwość trenowania w domu, ponieważ z racji tego, że jesteśmy tutaj w Szelidzie, w sali mojej żony. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać kilka ćwiczeń odnośnie przygotowania siłowego i wytrzymałościowego pod sporty walki. Wcześniejszy odcinek, który już dawno był kręcony, rozmawialiśmy o bieganiu tlenowym, o przygotowaniu ciała pod względem tlenu, bez tlenu. Myślę, że w miarę Wam się podobało i dobrze Wam to wytłumaczyłem. A tutaj dzisiaj warunkami domowymi mam nadzieję, że Wam pokażę dokładnie, jak to wszystko wygląda i chwilę opiszę w skrócie oczywiście, jak to będzie wyglądało, tak? Dzisiaj mamy trening trójbojowy, tak? Czyli martwe ciągi plus wyciskanie sztangi nad głowę. Teraz tak, słuchajcie, powtórzę to samo, co powtarzałem wcześniej przed odcinkiem dzisiaj, tak? I przy tym, gdzie biegaliśmy. Każdy oczywiście sportowiec, czy każda osoba, która podejmuje treningi pod sporty walki, kluczem do sukcesu jest to, żeby poznać swoje ciało, tak? Także jeżeli poznacie bardzo dobrze, bardzo dobrze swoje ciało, to będziecie de facto wiedzieć najlepiej, co, jak robić, żeby osiągnąć dobry sukces. Są różne metody trenowania, różne metody przygotowania fizycznego, wytrzymałości siłowej, jest mnóstwo tych treningów. Ja Wam bardziej znowu chcę pokazać mój trening, jak ja sobie z tym radzę i Wam przedstawić kilka patencików, co można zrobić, żeby poprawić. Wy macie problem, nie wiem, z wyciąganiem balachy w dosiedzie, ktoś Wam mocno chwyci ręce, tak, kluczem czy kwadratowym uchwytem, jak to zerwać. Często ludzie też, wiadomo, pomijając technikę, trzeba pracować bardzo dobrze grzbietem, jak ten grzbiet oczywiście wzmocnić. No i dzisiaj Wam pokażę kilka elementów z mojego treningu i później jeszcze sobie z Wami spokojnie porozmawiam. Też zachęcam do zaobserwowania kanału, dajcie łapkę w górę, będę bardzo wdzięczny, do subskrybowania. A tymczasem na razie będziemy znosić sprzęt na parking. Będziemy dzisiaj robić trening outdoorowy na parkingu oczywiście, nie w żadnym lesie. Mówię o bezpieczeństwie, także żebyście sobie nie myśleli, będę na zamkniętej posesji. Czekamy za Bartkiem, bo Bartek też dzisiaj mnie odwiedzi. No i dobra, idziemy, wszystkie ciężarki zniesione. Teraz lecimy na parking, bo dzisiaj będziemy robić trening outdoorowy, żeby nie robić tego w domu. Zazwyczaj bym to zrobił w domu, ale że się siedzi 3 tygodnie w chacie, no to na łeb można dostać, także idziemy na parking.
Wszystko poznoszone, już chyba trening rozgrzewkowy zrobiony, bo prawie 180 kg przenieśliśmy. Słoneczko jest. Jest. Także idziemy i zaraz będziemy jechać z treningiem, który Wam udostępnię. A trening sam, z racji tego, że nie jestem wszystko wiedzący, także trening mam od trenera Macieja Niesyna, do którego bardzo gorąco, serdecznie wszystkich zapraszam. Wulkan wiedzy, jeżeli chodzi o przygotowanie motoryczne. No i dobra, jesteśmy. Pokażę Wam główną gwiazdę, prezes Bartłomiej Wawryszyn. Ten, co?
Z kamerki nagrywasz?
No oczywiście, trenerze, chciałby coś trener powiedzieć ludziom, żeby byli zdrowi chyba, nie?
No, zdrówka, zdrówka.
Zdrówka, życzymy Wam zdrówka. Pamiętajcie, jednym z najważniejszych elementów treningu jest rozgrzewka, choć dużo ludzi go nie lubi. Tym bardziej ja też nie lubię, to zawsze ten pan z tyłu, którego widzicie, zawsze mi każe robić rozgrzewkę, jak coś z nim robię, także jedziemy. Pierwszy etap za nami, pamiętajcie, trzeba dotlenić mocno mięśnie przed treningiem, ponieważ wtedy wasz trening będzie bardziej efektywny.
No tak?
Tak, podejść blisko. Nad chwytem obydwa. Nad chwytem tak, zawsze pamiętajcie, że w tych rozgrzewkowych układamy ręce nad chwytem, kciuki schowane, nogi do piszczeli i blisko ciągniecie sztangę, zawsze blisko ciała. Jedziemy. 5 martwych.
Odkładać?
Nie, nie, no tak, tak i już 5 powtórzę. Tak jest. 5, ok, odkładamy.
I ile to jest kilogramów, trenerze?
Teraz 25, 50, 50 plus 30, 80, 80 plus 20, 100, Co tu mamy? 5, 110, 130. Pamiętajcie, że na Pepe MMA zawsze udostępniamy trening kalenistyczny, tak żebyście mogli go zrobić w domu, oczywiście bez ciężaru. Dobra, jesteśmy z Bartkiem. Słuchajcie, zaraz mamy do zrobienia jeszcze cardio, także tutaj wtrącimy jeszcze kilka słów. Pewnie później będziemy zmęczeni. Posłuchajcie, a propos rozgrzewek, rozgrzewka, tak jak już powiedziałem, bardzo ważny element. Ważnym elementem jest też to, co zrobicie po treningu. Także pamiętajcie o tym, że możecie ten trening bardzo dobrze wykorzystać, tak? Gdzie ten trening będzie efektywniejszy, z racji tego, że nie zaniedbacie swojego organizmu po treningu, gdzie każdy z Was na pewno bardzo ciężko trenuje. I jest kilka metod, które możecie wprowadzić. Jednym z nich jest na przykład, tutaj Bartek bardzo lubi, tak? Bartek, zimne kąpiele.
Lubię.
Tak, bardzo zimna kąpiel, krążenie.
Będą dostępne w zimie.
Dobrze, będą dostępne w zimie.
<laughs>
Mamy oczywiście, słuchajcie, dużą tutaj wannę. Bartek załatwił tak samo super magnes, kostki lodu i całą mamy, słuchajcie, gamę dla Was.
Magnes. Czyli ciepłe i zimne kąpiele.
Dokładnie, ciepłe, zimne, co jeszcze?
Nie no, ciepła magnezowa i zimna po prostu w lodzie, nie? I to są dwie do wyboru, nie?
Zimna w lodzie, tak. Także możecie sobie zawsze, zrobiliśmy to z myślą o Was też, że zawsze jak w ciepłe dni lata możecie zawsze sobie u nas wskoczyć do zimnej wody, a kto po prostu chce w tygodniu sobie przyjść i wskoczyć do wanny, do ciepłej wody, żeby rozluźnić mięśnie, tak samo mamy taką opcję w ofercie.
W ofercie.
<laughs> W ofercie, dokładnie, żebyśmy Was naciągali, tak, ale mamy, nie, dokładnie, żeby była jasność, nie, ale słuchajcie, to jakby nie będziemy Wam też, już Wam i tak nas przedstawiliśmy tutaj nasze usługi, ale tutaj bardziej chcemy Wam powiedzieć dla wszystkich, że też ktoś, kto ma wannę w domu, tak samo może sobie to zrobić, tak, dokładnie, kupić w domu.
<laughs> Nie, żeby była jasność, tak? Kupić, tak, zrobić. Sól borna na przykład jest, nie? Jakieś około 12-15 zł w aptece, nie?
Dokładnie.
Ale to jest ciepła kąpiel, mówisz o zimnej, nie?
I to jest ciepła kąpiel, no ale to dobra, to ciepłą to zawsze się robi jak, ciepłą zawsze robimy po prostu jak w trakcie tygodnia, jesteś zmęczony, powiedzmy, nie jesteś, przychodzisz sobie dokładnie.
Tak, po treningu, tak. A zimny, żeby ochłodzić, ja generalnie tak lubię, nie?
A zimno, żeby ochłodzić, dokładnie, żeby krążenie podlepszyć, lepsze dokrwienie.
Pewnie to jest indywidualna sprawa, ale ja to lubię, nie?
Tak jak, dokładnie, no tak jak zawsze o wszystkim rozmawialiśmy, nie? Że pamiętajcie, podstawowa cecha w sportach walki, ogólnie w sporcie jest to, żeby poznać swoje ciało, tak? I jeszcze takim fajnym elementem jest, który zawsze możecie sobie stosować też po ciężkim treningu, są, Bartek, co? Rozciąganie, tak?
Tak.
Rozciąganie też możecie się rozciągać, czego nam brakuje, dokładnie.
Czego nam brakuje ostatnio.
Ja każdy, widzicie, to jest właśnie ta indywidualność, tak? Ja nie lubię się rozciągać, nie robię tego, ale jakoś nie odczułem przez lata, żeby mi to przeszkadzało w sporcie. Za to, słuchajcie, ja po treningu wchodzę na przykład, a propos tej indywidualności, do ciepłej wody, tak?
Tak, i to też lubię, nie?
I też mnie rozluźnia to po ciężkim treningu, ale jednemu może to nie służyć. Bartek wchodzi do zimnej wody, jemu to służy, mi wchodzi do ciepłej, dlatego to jest też, jakby tutaj macie nasz przykład takiego białego i czarnego, tak?
Tak.
Dosłownie.
<laughs> Dosłownie, że możecie wchodzić jak wam jest dobrze, jeżeli znacie swoje ciało, tak, nikt wam tutaj nie narzuca, musicie sami to poznać. Jeszcze takim ostatnio fajnym jakby sposobem jest, słuchajcie, niskotłuszczowe mleko czekoladowe po treningu. Bardzo dobrze wchodzi, bardzo dobrze Was tutaj powoduje Wam nabicie glikogenu po treningu i naprawdę możecie fajnie wtedy efektywnie spożytkować ten trening. Bartek, coś jeszcze chcesz dodać? Nie. Dobra, no to słuchajcie, pozdrawiamy Was, idziemy zrobić jeszcze cardio i tak jak już powtarzam po raz trzeci, łapka w górę, subskrypcja i widzimy się na następnym vlogu. Trzymajcie się.